Na zlecenie prezydenta Chorzowa powstała koncepcja zagospodarowania przestrzeni pod Urzędem Miasta i estakadą. Wizja architekta Jerzego Stożka wzbudziła sporo kontrowersji. Nie spodobała się zwłaszcza opozycji, klubowi Wspólny Chorzów.
Ta koncepcja zakłada, że przed urzędem będzie wybudowana wielka tężnia solankowa, która przypomina taki y, obiekt hutniczy, chłodnię kominową. Zakłada też na krańcu rynku, czy zabranie jednej trzeciej, czy tam dwudziestu procent rynku pod wielki dworzec przesiadkowy autobusowo-tramwajowy, który z kolei ma, przypomina taką halę z konstalu, i zakłada postawienie na rynku y, wielkich y, lamp konstrukcji przypominających te, które są, albo prawie dokładnie takich jak te, które są na ulicy Jagiellońskiej, które nie podobają się mnie bardzo, ale też wielu ludziom. W związku z tym, że, że prezydent, gdyby podoba mu się ta koncepcja i ma być organizowany konkurs taki profesjonalny na zagospodarowanie, na zagospodarowanie rynku, no chcieliśmy pokazać, że są też inne pomysły, po to, żeby te warunki konkursowe, które gdzieś tam się pojawią, nie były tak skonstruowane, żeby musiała wygrać podobna koncepcja do tej, którą już znamy.
Pojawiły się głosy, że Wspólny Chorzów ten, tą koncepcję przygotował po to, żeby zyskać głosy wyborców w zbliżających się wyborach samorządowych w przyszłym roku, a przez kilkanaście lat mieliście szansę na przebudowę centrum miasta i nic w tym kierunku nie było robione.
Przez ostatnie prawie dwadzieścia lat no, wykonywaliśmy te rzeczy, które były niezbędne w mieście. Te niezbędne to są system komunikacyjny, to są obiekty sportowe, to są szkoły, przedszkola i jak gdyby ten cały pakiet ważnych spraw dla mieszkańców został już zrobiony prawie w całości. Teraz pojawiły się środki europejskie, od jakiegoś czasu są dostępne. W poprzedniej edycji wykorzystaliśmy te środki między innymi na przebudowę estakady, czy modernizację, bo wymaga takiej przebudowy. No i teraz się otwiera możliwość dopiero teraz po przebudowie estakady, tak prosi się, żeby tą przestrzeń pod estakadą również, również jakiś przebudować w sposób fajny.
Problem ma prezydent Andrzej Kotala, można powiedzieć też Rada Miasta. Prezydent zapowiedział ogłoszenie konkursu architektonicznego na przebudowę rynku. Jaki głos w tej sprawie zajmie Wspólny Chorzów? Czy będziecie pilnie oczywiście śledzić ten konkurs i komentować?
Znaczy my się tego konkursu domagamy. Konkurs był zapisany, obowiązek ogłoszenia konkursu i przeprowadzenia był zapisany w roku ubiegłym w budżecie.
Konkurs nie został ogłoszony, nie został przeprowadzony, tylko prezydent zlecił poza przetargiem właśnie panu Stożkowi za pięćdziesiąt tysięcy złotych wykonanie koncepcji. To było między innymi przyczyną nieudzielenia absolutorium prezydentowi. Ten rok drugi mija, mamy już teraz październik i dowiedzieliśmy się, że, że, że kroki w, w kierunku organizacji konkursu są poważne, no i cieszymy się, ale my się go domagaliśmy i w zeszłym roku, i w tym roku. A czego się spodziewamy po konkursie? No tego, co po każdym konkursie architektonicznym, że wyłoni najlepszą koncepcję przebudowy rynku.
Na ostatniej sesji Rady Miasta radni mieli okazję do zapoznania się z nową wizją, tym razem chorzowskich architektów. Głównym elementem sporu jest lokalizacja zintegrowanego centrum przesiadkowego dla autobusów i tramwajów, która w przedstawionej na sesji propozycji znajduje się przy ulicy Moniuszki na terenie osadników pohutniczych. Czy dzięki temu projektowi uwolnienia rynku mieszkańcy rzeczywiście zyskają taką przyjazną przestrzeń, z której będą mogli korzystać, gdzie będą mogli odpocząć, poczekać na kogoś, napić się kawy, załatwić sprawę w urzędzie?
Takie, takie założenia między innymi były, że jeśli mamy do czynienia tylko z, z sytuacją taką, w której cały węzeł przesiadkowy nam, nam przesunięty jest o te sto metrów i wykorzystujemy dla przebiegu linii tramwajowej lukę, czyli tworzymy taką nowo projektowaną ulicę tutaj, w tym miejscu w tej chwili jej nie ma. Mamy tylko przebieg na północy i na południu przebieg jednej linii tramwajowej, mamy tutaj układ okrężny. Natomiast cała płyta rynku jest w tym momencie przeznaczona dla pieszych z lokalizacją zespołu parkingów na północy i na południu oraz dużego zespołu parkingowego powiązanego z nowym obiektem usługowym. Pod estakadą właśnie tworzymy taką przestrzeń bezpieczną, przestrzeń, w której jest trochę usług, ale można swobodnie przechodzić, przestrzeń, w której jest informacja o ruchu pasażerskim, który jest tam kawałek dalej, przestrzeń, w której można kupić prasę, jakieś drobne owoce, w którym czujemy się bezpiecznie, w którym mamy dwa zespoły takie, gdzie można usiąść, zjeść ciastko, wypić kawę, specjalnie kształtowanymi parasolami, które akustycznie oddzielają od, od estakady, które tworzą taką przyjazną przestrzeń, ze specjalnie kształtowaną pod estakadą nawierzchnią, która ma odzwierciedlać dynamikę i ruch w Chorzowie, to znaczy pewne logo i, i, i pewne hasło, które przyświeca Chorzowowi już od jakiegoś czasu, które jest również podświetlane nocą.
Tworzymy, stworzyliśmy taki punkt informacyjny, który ma, jest jednocześnie i fontanną, i posiada ogniwa fotowoltaiczne od góry, ale również ekrany multimedialne, które informują o, o różnych wydarzeniach kulturalnych, gospodarczych miasta.
Czy elementy tej koncepcji będą wykorzystane w otwartym konkursie architektonicznym, który zostanie ogłoszony na przebudowę rynku w Chorzowie?
Yy, proszę Pani, chcielibyśmy, żeby z tym elementem, który można wykorzystać, był sam pomysł na miejsce lokalizacji przystanku zintegrowanego. Natomiast uważamy, że to jest, to jest element wyjściowy do opracowania konkursu. Jeśli tego elementu zabraknie i każe się lokalizować ten przystanek w tym miejscu, to naprawdę nie ma szans. Mamy dalej tramwaj z trzech stron i, i, i ogromny teren, ogromny teren zabrany pod zespół przystanku, bo to nie jest jakiś przejazd tramwaju, to jest po prostu zespół iluś torowisk i, i zatok autobusowych. To jest de facto dworzec w obrębie rynku. No, z czymś takim we współczesnym świecie się nie spotykamy i warto, żeby radni o tym wiedzieli.
Architekt Jerzy Stożek broni swojej autorskiej wizji, zapowiadając, że nie będzie brał udziału w otwartym konkursie architektoniczno-urbanistycznym na przebudowę centrum Chorzowa.
Dwie rzeczy na rynku wyznaczają pewną strategię postępowania dla nas. Jedna to jest to, że estakada będzie jeszcze ze dwadzieścia lat co najmniej. To jest pierwsza rzecz. Druga jest rozwiązanie możliwie najkorzystniejszego węzła przesiadkowego dla mieszkańców. Ten węzeł został wyznaczony. Zostaje nam droga, którą jeżeli za dwadzieścia lat będzie już niepotrzebna, będzie można obsiać lasem albo zrobić z niej super punkt widokowy. Do tych podstawowych strategicznych rozwojów staraliśmy się dołożyć elementy ponadczasowe. Każda, każdy projekt ma pewną skalę odniesienia w czasie. Nas interesuje rozwiązanie problemu w skali paru dziesięciu lat. Trawniczki i fontanny nie rozwiązują przestrzeni publicznej.
Jako architekt ma pan już kilka realizacji na koncie, jeżeli chodzi o Chorzów, między innymi przebudowa, modernizacja Teatru Rozrywki, deptak na Jagiellońskiej. Czy to miasto pana zdaniem pięknieje, zmienia się na lepsze? Czy rzeczywiście dzięki pomysłom architektów udaje się wydobyć jakieś ukryte piękno Chorzowa?
Proszę Panią, praca architektów w każdym mieście może przynieść owoce, to zależy od polityki władz. Każda, każde decyzje polityczne, czyli ratusz wyznacza możliwości pracy architektów. Proszę jeszcze zauważyć, że dzisiejszy kryzys miast wiąże się z tym, że centra są po prostu zaniedbane i należy w nie zainwestować dużo pieniędzy i dużo wysiłku, żeby ten stan rzeczy po prostu zmienić.
Prezydent Andrzej Kotala podkreśla, że zlecenie koncepcji architektonicznej było jedynie punktem wyjścia do dyskusji na temat kierunków zmian w centrum miasta.
Nie, ja nie twierdzę, że ten projekt jest najładniejszy i, i przez wszystkich radnych akceptowany, ponieważ, tak jak powiedziałem, pewne elementy tego, tego projektu wzbudzają pewne kontrowersje, aczkolwiek uważam, że pewne funkcjonalne z kolei istotne sprawy są w tym projekcie zawarte i tak jak na przykład lokalizacja centrum przesiadkowego, która jest nie jakimś tam wizją, wizją architektów, tylko jest po prostu realnym, realnym miejscem opracowanym i też i wskazanym przez ekspertów właśnie od torowisk i tramwajów, prawda? No więc nie możemy sobie w tej chwili wymyślać nowego miejsca, ponieważ chodzi o funkcję, chodzi o funkcję i koszty tej inwestycji, prawda? Więc w związku z tym pewne elementy funkcjonalne, jeszcze raz powtarzam, funkcjonalne na pewno będą w założeniach tych konkursowych, na które się muszą architekci oprzeć, bo nie możemy sobie stawu przenieść na rynek, a rynku na, w miejsce stawu. No tak jak to było w filmie Miś, prawda? Tutaj, tutaj musimy się trzymać sztywno pewnych reali i możliwości, jakie miasto posiada względów finansowych, jak i, jak i funkcjonalnych.
Trzeba zwrócić uwagę na to, że architekci będą mieli spore ograniczenia, również estakada wpływa na kształt architektoniczny rynku. Proszę powiedzieć, czy w ogóle widzi pan rynek jako miejsce spotkań mieszkańców, jako taką nową przestrzeń społeczną w naszym mieście? Czy rzeczywiście jest na to szansa?
Powiem w ten sposób. Proszę pamiętać a, o tym, że, że, że tak naprawdę Chorzów to tak nie do końca miał ten rynek nazwany rynkiem, ponieważ rynek to nam się kojarzy z rynkiem w Krakowie, Wrocławiu, prawda, starym rynkiem w Poznaniu i Warszawie. Tutaj zawsze to był taki, bym powiedział, rynek a la plac przesiadkowy. Tu zawsze było centrum, tu zawsze było, tu zawsze były linie tramwajowe, autobusowe i tutaj jest rola architektów, jak stworzyć tą przestrzeń publiczną, gdzie ją zlokalizować w oparciu o te założenia. Ja myślę, że w przyszłości rynek może, rynek może być takim miejscem, ten nasz rynek chorzowski może być takim miejscem spotkań właśnie przez to, że te wszystkie, tą całą komunikację skupi się w jednym miejscu.
A czy wizje architektów w jakiś sposób sprzęgną się z potrzebami i oczekiwaniami mieszkańców? Czy będą jakieś konsultacje społeczne w sprawie przebudowy rynku?
Mieszkańcy będą mogli się wypowiadać i przedstawiać swoje plany, swoje wizje i te, które będą, te realne oczywiście, na pewno projektanci uwzględnią.
Wyniki konkursu architektoniczno-urbanistycznego na przebudowę centrum Chorzowa poznamy w połowie przyszłego roku. Należy mieć nadzieję, że zostanie wybrany najciekawszy projekt, który zadowoli chorzowian i spełni oczekiwania na nowe centrum Chorzowa, przyjazne dla jego mieszkańców.